No jeszcze, moi drodzy, stwierdziłem, że pokażę wam części, które zostały wymienione. A więc te wahacze, które idą poprzeczne, one idą tak, z tego co kojarzę, czyli to będzie lewy, nie, to jest prawy, ten jest lewy. Czy tu mamy jakieś oznaczenia tego? No coś takiego tylko mamy. Nie, ten jest prawy, R. Ten jest chyba lewy. Tak, ten jest lewy. L, a tam R. O, ubrudzę się trochę. Fajnie lubię się brudzić. Nic nie ma na... <clears throat> Chciałem wam ten amortyzator pokazać prawy. To jest prawy amortyzator od Mercedesa. To chyba był rok produkcji. Sam nie wiem. I on jest cały czas sprawny, to jest najlepsze. Ten amortyzator jest cały czas sprawny. No, tu jest Sachs już nowszy. Sprężyny. Mówię, jak ktoś z was coś potrzebuje, to śmiało dajcie znać, chociaż sprężyna to już jest raczej na złom. Chociaż może jeszcze jak się by ją odmalowało, to może być. O. <clears throat> Łączniki stabilizatora Lemforder. Na pewno. O, poduszki właśnie jeszcze. Miałem zobaczyć, co to za firma, ale tu się chyba już nie dopatrzę. Chodź tu, cholera. Tutaj tak samo po tym odbojniku. Co my tu mamy? CF, coś tam. No, poduchy mogłem w sumie zostawić, bo jeszcze były dobre. Trochę je ruda zaczęła wpierdzielać, ale jeszcze ok. No, tu są łączniki. Łączniki są dobre ogólnie jeszcze. Łączniki były wymieniane jakieś x czasu temu, ale jeszcze są dobre. O, tak mogę przedstawić to.
Jak ktoś coś będzie chciał, potrzebował z tego, na pewno nie ta końcówka to już się nadaje na śmietnik. Ta zresztą tak samo już się nadaje na śmietnik. Te drążki chyba jeszcze. Chyba jeszcze będą dobre. Tak mi się wydaje. Chociaż nie. Chociaż nie wiem, sami ocencie. No więc tak, te części zostały wymienione. 800 zł. Razem ze zbieżnością, więc nie jest tak źle. No dobra, to byłoby na tyle. Dzisiaj już wam nie zawracam tyłka filmami. Trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.